Na naszym wideo egzaminowana osoba dostaje polecenie skrętu w lewo na najbliższym rondzie. Rondo nazywa się Haliny Szwarc na warszawskim Słodowcu. Wybiera poprawny lewy pas ruchu. Następnie na rondzie powinniśmy kontynuować jazdę lewym pasem. Pas ten jest wyznaczony przerywaną linią. Należy ją przekroczyć, aby wjechać poprawnie na skrzyżowanie. Egzaminowany tego nie robi i zajmuje pas prawy. Manewr zostaje przerwany przez egzaminatora. Tutaj mamy poprawny przejazd.